Pierwszy i ostatni raz korzystam z usług manicure w tym miejscu. Nieźle się zapowiada. Po umówieniu wizyty przez Booksy dostałam informację, że usługę będzie wykonywała pani Natalia. Tak jednak nie było. A o tym fakcie dowiedziałam się pod koniec wizyty. Stylistka, jeśli tak ją można nazwać, zniszczyła mi płytkę oraz poharatała skórki. Wiecie co, może ta Natalia była chora i fryzjerka musiała zrobić paznokcie. Moją usługą miało być uzupełnienie masy żelowej plus hybryda oraz pedicure. Na manicure spędziłam ponad 4 godziny. A do pedicure nie doszło, gdyż obawiałam się o moje bezpieczeństwo. Co ty byś tam siedziała na zwykłym uzupełnieniu 4 godziny jak siedziałaś, to na pedikirze drugie 4? Cały dzień, nie? Oj. Pani Jowita, która zajmowała się moimi dłońmi, nie zdjęła do końca wcześniejszego koloru. Każdemu paznokciowi nadała inny kształt. Ponadto poszarpała mi całe skórki. Ból podczas tej usługi był okropny. Mimo moich próśb pani nie była delikatniejsza, a wręcz sprawiała wrażenie oburzonej faktem zwrócenia uwagi. To jest niedopuszczalne. Dlaczego? No popatrzcie, nie? Ludzie do was, stylistek paznokci, przychodzą się zrelaksować. Oddają w wasze ręce swoje własne ręce, żeby polepszyć ich stan. Przy okazji się zrelaksować. A wy im fundujecie brzydkie paznokcie i ból. Cierpienie. No nieładnie tak moim zdaniem. Nie powinna się zajmować w tym zawodzie, tym zawodem, jeżeli nie masz empatii w sobie. Jak kogoś boli, no to robię wszystko w mojej mocy, żeby zrobić coś inaczej, zmienić narzędzie, zmienić chwyt, inną technikę zastosować. Poprosiłam o zdjęcie tego, co zostało zrobione i wyszłam bez koloru z całą pofalowaną płytką, na którą od niechcenia został nałożony top. Jestem w stanie zrozumieć, że to był pierwszy dzień pani Jowity w pracy, jednak salon powinien przed rozpoczęciem pracy sprawdzić umiejętności kandydata. Czyli to był pierwszy dzień tej Jowity w pracy, tak? Z tego co rozumiem, zostałaś o tym powiadomiona. Może się ta Natalia z dnia na dzień, wiesz, zwolniła i coś trzeba było wykombinować. No ale w tym momencie lepiej odwołać wizytę moim zdaniem, niż na siłę brać tego klienta, żeby tylko hajsy zebrać, a usługę ma wykonać ktoś, kto nie potrafi dobrze zrobić paznokci. Wierzcie mi, nie takie rzeczy w salonie przechodziłam i wiem, co mówię. Poza tym też troszeczkę rozumiem pozycję salonu, bo ciężko o dobrą stylistkę paznokci w tych czasach. Zazwyczaj te dziewczyny, co przychodzą, to trzeba je ostro doszkolić. Więc to nie jest tak, że salon mało kiedy zdarza się tak, że salon zatrudnia stylistkę paznokci, ona już od razu super robi paznokcie. No niestety, moim zdaniem to jest mniejszość, niestety.
Ale troszeczkę szkoda, że tutaj musiałaś, Marzena, cierpieć ty przez to, nie? Za usługę nie zapłaciłam, zostałam przeproszona, jednak to nie zatrzyma bólu, jaki odnoszę przy każdej czynności przez przepiłowaną płytkę oraz poszarpane skórki. Może i pani Jowita ma wiedzę nad tym, ale nie ma praktyki. No nie wiemy, czy ma wiedzę. Nie wiemy, czy ma wiedzę, bo gdyby miała tę wiedzę, to by wiedziała, że no nie możemy robić czegoś tak, żeby klienta bolało. Więc myślę, że wiedzy ma bardzo mało, a praktyki jeszcze mniej. I nie wiemy, jak to w tym momencie jest, bo może się doszkoliła, może sobie dopracowała swoją technikę, ale w tamtym momencie chyba nie powinna jednak przyjmować klientów, co nie? Niestety przekonałam się o tym na własnych dłoniach. Jeszcze nigdy nie wyszłam z żadnego salonu tak obolała, zdenerwowana i niezadowolona usługi. Trauma salonowa. No bardzo ci współczuję, Marzena. No nie powinno coś takiego mieć miejsca. To jest chyba inspiracja? Nie, nie, to chyba nie jest inspiracja może. To jest to, co ty dostałaś? To nie wiemy, co ty tutaj, Marzena, za zdjęcie. To zdaniem stylistki była skończona usługa. A z czymś takim wyszłam z salonu. Czekaj, to była, tak? A z czymś takim wyszłaś w tym sensie? A tak, bo tu widać resztówki tego niebieskiego. Boże złoty. Boże złoty. Co się tu odwaliło? Ona nawet nie wyrównała powierzchni, tylko tak chlasnęła topem, żeby nie było... Co tu się odwaliło? Jeszcze takiego dramatu to ja nie wiem. To ja w życiu nie widziałam. No brzydkie skórki, ale powierzchnia wyglądała dużo lepiej i chyba ze złości to zostało zdjęte, bo tu widać, że ona tak w miarę wypoziomowała to wszystko. Tu nie ma takiej skórki pozalewane, krawędzie dolne wyrżnięte, ale to, co ona tu zrobiła, to chyba ze złości. Albo z braku czasu. Ale tak mi się trochę wydaje, że ze złości. O Boże, kochany. Bo te na serio nie były, no na serio nie ma jakiejś mega tragedii tutaj. Taki mega, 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 mega. I kurde, lepiej by było, jakbyś sobie to zostawiła, niż... No ale skąd miałaś wiedzieć z drugiej strony, nie? Skąd miałaś wiedzieć? Co to jest za kształt? Pyta Angela, no krótki, ale szpic. Ale nieprawidłowo zbudowany. Fajna płytka, wąska. Po co szpica robić? Wyrzynając krawędzie dolne. Jak się klientka uprze na migdał, no to jej tłumaczymy, dlaczego nie będziemy jej tutaj robić operacji plastycznej jej własnego łożyska na paznokciu. Trzeba byłoby się pozbyć kawałków łożyska, żeby tam paznokieć nie rósł i żeby był w tym momencie wąski, gdzie ona chce, żeby ten migdał był, nie? Więc trzeba umieć wyperswadować klientowi krótkiego, ale szpica też, nie? Nie wiemy, co tu się tak naprawdę wydarzyło. I nie widać tak totalnie dokładnie tych paznokci tutaj. No widać, że jest brzydko przy skórkach to ogarnięte, nie? Ale całość jako całość to nie ma wielkiego dramatu. No dobra, że tam są nierówne długości, kształty trochę, No i gdybyś tylko mogła przewidzieć to, że zdejmowanie tego wszystkiego będzie wyglądało tak, to przypuszczam, żebyś się w życiu nie zgodziła. Bo to nie wiem, co chciałaś, ale wiem, co dostałaś. Dostałaś po prostu największy dramat chyba tej serii. Następna historia należy do Kasi, Siemka, ekipo Quloo. Na początku powiem, że to są moje pierwsze profesjonalne paznokcie. Byłam umówiona na 17:30, 6 czerwca. Zostałam przyjęta po 18:40, czyli już był poślizg gruby. Na pewno byłaś ostatnia. No, raczej na pewno byłaś ostatnia, więc jak coś poszło nie tak, to raczej nie przez pośpiech. No, że chyba ktoś był, no nie wiem, dzieci musiał skądś odebrać po pracy czy coś, to tam. No ale jak się ma ostatnią klientkę, <clears throat> to nie ma takiego ciśnienia aż, że jak tam, no dobra, nieważne. Zależało mi na konkretnej stylizacji, tej poniżej. Po konsultacji kosmetyczka powiedziała, że okej, wszystko będzie kosztować 170 zł. Po wejściu do salonu myślałam, że wszystko będzie okej, ale po czasie zorientowałam się, że na stoliku jest ogromny syf, a frezy, które były po czasie użyte na mnie, były użyte na poprzedniej klientce. Nie było też pochłaniacza, co całą wizytę sprawiało niekomfortowo przez uczulenie na pyłki. O kurde. Prosiłam też o szczególną ostrożność przy skórkach ze względu na to, że ropieją po obcięciu ich, a kosmetyczka chciała mi jedną z nich paznokciem? Czekaj, bo ja chyba to w jakichś emocjach musiałaś pisać, Kasia. Pamiętajcie, jak piszecie w emocjach, to piszcie sobie to w jakimś narzędziu, jakiś taki language tools albo do sztucznej inteligencji. Napiszcie to i napiszcie tak, dajcie taką komendę. Popraw ten tekst stylistycznie i ortograficznie. Dwukropek i pisz co chcesz, nie? I daj enter. On ci to poprawi. I ty te poprawione se wklej. Żebym ja zrozumiała, co ty chcesz mi przekazać i żebym nie musiała kaleczyć i łamać se języka, ok? Super, dziękuję. Potem, gdy skarżyłam się na pieczenie podczas nakładania cleanera, nie dostałam żadnej reakcji na to, czyli po prostu ona przecierała dalej, ta pani. Nie starała się jakoś tego zminimalizować. Potem przyszedł czas męczarni moich palców przy nakładaniu żelu, ponieważ mam krzywe palce. Dziewczyna wyginała mi je w każdą stronę. To chyba nawet sztuczna inteligencja by nie wiedziała, o co ci chodziło. Stylizacja, mimo że bardzo bolesna, wyszła dość ładnie. Przynajmniej tak myślałam, póki nie spojrzałam, jak wyglądają na wprost. Okazało się, że każdy jest zupełnie inny. Jeden płaski, drugi wypukły. Także wyszłam bez 170 zł z obolałymi palcami i zatkanym nosem. Dobra, zobaczmy, co chciałaś. Po prostu pastelowe kolory, jeden czarny, tu jakieś ogniki, tu znak równości. No dobra, mniej więcej widać. I co dostałaś? Kurde, słabe zdjęcia wysłałaś, koleżanko. Dobrze ci migdała nie zrobiła. O tyle dobrze. Nie wygląda to póki co najgorzej. Są trochę płaskie. No, środkowy troszeczkę jest za krótki. Ale kurde, no nie wygląda to źle. No, łuki wyglądają dość przyzwoicie. Skórki raczej też. <clears throat> No troszkę grube, wolne brzegi czasem, nierówne krzywe wewnętrzne, ale kurczę, nie widzę tu jakiegoś dramatu. Tak patrząc o ten, może po prostu jakbyś zdjęcia jakieś normalne wstawiła. W miarę. To mogłybyśmy się tutaj razem z tobą pobulwersować. Wszyscy patrzący moglibyśmy się wspólnie pobulwersować, jakie to brzydkie paznokcie zostały ci zrobione. Ale tak, po tych zdjęciach to takie spoko pazy z niuansami do poprawy, ale nic jakiegoś takiego dramatycznego. No zobacz, z czym tutaj Marzena wyszła. Więc... No dobra, nie zaniżajmy sytuację Marzeny tego odcinka poziomu. Więc są rzeczy tutaj owszem do poprawy, ale nie widzę tutaj czegoś, co naprawdę musiałabyś być mega smutna, że zostało zrobione. Dobra, te ogniki są tragiczne. <laughs> Teraz zwróciłam uwagę, nie? Może pierwszy raz ta stylistka to malowała, bo to wygląda jak trawa bardziej. Ale okej. Więc no, chciałaś nie wiadomo co, chyba owal z tego typu zdobieniami i dostałaś w sumie skłowal, nie wiem, okrągłe paznokcie, okej. Zdobienia, no mogłyby być lepsze.